W tym roku mamy trzydziestą odsłonę, trzydziestą edycję Międzynarodowego Festiwalu Filmów Niezależnych Publicystyka imienia Ireneusza Radzia. Z całego świata do jury preselekcyjnego spłynęło sto pięćdziesiąt kilka filmów, z czego wybraliśmy czterdzieści sześć i w, pią- w piątek i w sobotę, czyli wczoraj i dziś jury oglądało wybrane przez jury preselekcyjne czterdzieści sześć filmów, no praktycznie z całego świata, od Iranu po Polskę. Rozpoczęliśmy tak, rozpoczęliśmy w, w poniedziałek wernisażem wystawy szkoły plakatu z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ze znakomitej kolekcji Sławka Kurdziela. Wykorzystując to, że ten wernisaż w poniedziałek D K F-owski się odbywał, zaprosiliśmy mieszkańców Kędzierzyna-Koźla na no, dla mnie niezwykłą prezentację filmu Amator Krzysztofa Kieślowskiego. Trochę zapętlając właśnie ten cały czas i miejsce, wróciliśmy do początku życia amatorskiego filmowego. Jeżeli ktoś jeszcze na świecie istnieje, kto nie widział Amatora, to koniecznie niech obejrzy, bo właściwie tam, tam jest pokazane życie amatora, życie, początki amatorskiego filmu w Polsce w pigułeczce. Dokładnie tak, jak Krzysztof Kieślowski opisał życie jednego małego klubu filmowego w jakimś małym mieście gdzieś w Polsce. Dokładnie w taki właśnie sposób rodził się ten amatorski ruch filmowy, który u nas przekształcił się w klub filmowy Groteskę, w klub filmowy Alchemik, co zapoczątkowało również festiwal Publicystyka.
Festiwal Publicystyka istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, wszak w tym roku mamy trzydzieści lat. Ja akurat chyba jestem jedyną osobą w tym kręgu, która po-, poza Bogusławem Rogowskim, która pamięta, e, pamięta pierwszą edycję i jako, jako wolontariuszka, jako członkini nieprofesjonalnego klubu filmowego Groteska pomagałam, pracowałam przy tym festiwalu i ja miałam tą przyjemność i ten zaszczyt, że poznałam Irka Radzia, obecnego patrona tego festiwalu. On był filmowcem amatorem, e, który, mm, tworzył mnóstwo ciekawych, e, filmów, właśnie e, jakby rejestrował rzeczywistość zastaną na świecie i naprawdę dobrze mu to szło. Nie dożył drugiej publicystyki, e, i wtedy postanowiliśmy, że festiwal będzie jego imieniem, ponieważ to właśnie on ten festiwal wymyślił. On razem z chłopakami z Groteski, z Jasiem Bartoszkiem, z Waldkiem Zamczewskim, z Andrzejem Szopińskim. Ta dwójka już, y, wymienionych ostatnich niestety nie żyje, ale rzeczywiście to było ich dziecko. Ale chyba najbardziej Irka Radzia, stąd jego imię ten festiwal nosi. Publicystyka, bo jakby jest to tak obszerny temat, że w zasadzie bardzo dużo filmów w to można włożyć, a poza tym rzeczywiście tak dużo się dzieje wokół nas.
że warto to rejestrować i takie filmy napływają do, na nasz festiwal o tematyce społecznej, gospodarczej, o, o tematyce traktowania kobiet. Jak, i zawsze co się dzieje w danym roku, my widzimy na festiwalu. Tak jak widzimy wojnę w Ukrainie, czy widzieliśmy pandemię, to wszystko gdzieś na tym naszym festiwalu się pojawia. Na początku to był typowy festiwal filmów amatorskich, nawet wtedy nie było studenckich. Wtedy jeszcze się w ogóle mówiło amator, a nie nieprofesjonalista. Jakby chodziło o to, że właśnie tacy ludzie jak Irek, jak Jasiu, jak Andrzej, jak Waldek, czy wtedy jeszcze Paweł Maślona na przykład, robili te filmy siedząc w klubach bez budżetów, bez żadnych nakładów finansowych, bez wielkich reżyserów, bez postaci, bez profesjonalnych aktorów. I to były wtedy filmy amatorskie. Później troszkę świat się zmieniał i postanowiliśmy dopuścić do tego filmy zagraniczne. To też dlatego, że jesteśmy zaprzyjaźnieni ze Światową Federacją Filmów Niezależnych Unika. Jakby zaczęliśmy też jeździć na te festiwale, poznawaliśmy ludzi z zagranicy i zaprosiliśmy obcokrajowców na nasz festiwal. Z czasem doszły też filmy studenckie, bo jakby ten ruch amatorski mocno zamiera. To się bardzo zmienia. Teraz to są filmy niezależne, tak się nazywa. One mają jakieś budżety, ale, ale jednak autorzy próbują jakąś swoją niezależność zachować. No i, i później właśnie, tak jak mówiłam, doszły studenckie <clears throat> i teraz mamy trzy kategorie. Amatorski, studencki i międzynarodowy, zagraniczny. Przy czym tych amatorów faktycznie jest coraz mniej. Jest kilka klubów w Polsce, niewiele, które jeszcze istnieją, takich jak, jak była kiedyś Groteska, jest A K F X Mikołów, jest klub w Oświęcimiu, w Bieruniu, ale to rzeczywiście jest ich coraz, coraz mniej i to też świadczy o tym, że ten festiwal myślę, że też będzie dalej ewoluował, że będzie musiał się zmieniać, choć i tak dokonał poważnych zmian w przedziale trzydziestu lat, ale myślę, że kolejne zmiany też nas czekają.
Mam takie poczucie, chociaż nie jestem tego do końca pewien, że jako juror mam najdłuższy kontakt z tym festiwalem. Nie dam sobie uciąć głowy, że jestem tutaj od pierwszego, od pierwszej edycji, ale, ale chyba bardzo szybko, bardzo szybko do niego dołączyłem. To wynikło z tego, że wiele, wiele, wiele lat temu, trzydzieści co najmniej lat temu, robiłem dla telewizyjnej dwójki taki cykl filmów dokumentalnych o ruchu niezależnym filmowym. Jeden z odcinków poświęcony był właśnie filmowcom niezależnym w Kędzierzynie-Koźlu. Wtedy poznałem całe towarzystwo tutejsze i wtedy też dowiedziałem się o tym, że istnieje publicystyka. I bardzo szybko okazało się, że, że no jakaś chemia jest między nami, trudno w tym mieście o brak chemii. I zaczęliśmy wspólnie z moim przyjacielem, z którym robiliśmy ten cykl dokumentalny, Ryśkiem Romanowskim, przyjeżdżać do Kędzierzyna co roku na zmianę, to znaczy w latach parzystych on był w komisji selekcyjnej, ja w jury, a potem było odwrotnie. Potem Rysiek gdzieś po drodze odpadł, ja zostałem do dzisiaj. I jak ten festiwal się zmieniał?
Ja myślę, że bardzo podobnie jak wszystkie inne festiwale kina niezależnego w Polsce. To znaczy zmieniała go technologia. Ja mam takie poczucie, że bardzo duży wpływ na kino nieprofesjonalne ma rozwój technologii. I pamiętam, że ten początek to był taki moment, kiedy intensywnie zaczęto używać V H S-ów, kamer V H S w kinie niezależnym. I to w moim odczuciu było największe nieszczęście, jakie spotkało kino niezależne, bo nagle okazało się, że filmowcy niezależni, którzy mieli ograniczony dostęp do taśmy filmowej, to wynikało z jej ceny po prostu, z kosztów jej obróbki, i którzy zawsze robili filmy, które miały po pierwsze po kilka, góra kilkanaście minut, po drugie dzięki temu, że były tak skondensowane, to również myśl twórcy była skondensowana i to były takie perełki y, krótkiego czasu. Natomiast V H S sprawił, że nagle filmowcy niezależni poczuli, że wszystko im wolno. I to był taki moment, te pierwsze lata festiwalu, które ja wspominam jako filmy, które były nieskończenie długie, no bo ta kaseta V H S prawie nic nie kosztowała. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, że filmowcy dostali narzędzie w postaci kamer V H S, ale nie dostali narzędzia w postaci sensownego montażu. Montowanie V H S-ów było niebanalne. Na początku wymagało wręcz małpiej zręczności, ponieważ to było takie na trzy cztery startowanie i zatrzymywanie. Dopiero potem pojawiły się pierwsze sprzęty V H S-owe, które pozwoliły cokolwiek zmontować w miarę sensownie. I ta technologia przełożyła się znacząco na to, co było pokazywane na festiwalu. Na szczęście ta epoka trwała dość krótko, czyli pojawił się montaż, możliwość montażu V H S-owego. Co najważniejsze, pojawiły się też na szczęście ograniczenia w długości filmów, czyli festiwale zaczęły bronić się przed tymi kobyłami, które trwały wiele dziesiąt minut. Zaczęły się limity czasowe filmów, co spowodowało, że kino niezależne wróciło znowu do normalności, czyli do stanu z taśmy filmowej. To kino, dobrze, zanim jeszcze o, jakby o sensie tego kina, to jeszcze o tej technologii, no bo kolejny skok to jest przejście na zapis cyfrowy, czyli na filmowanie nieważne aparatami, kamerami cyfrowymi, e, gdzie ten montaż, pojawił się montaż już w komputerach, w postaci programów komputerowych, czyli nagle wróciliśmy do tego, co było lat temu pięćdziesiąt, czyli filmowiec miał dostęp i do dość taniego nośnika, i do dość sprawnego montażu. No i sytuacja dzisiaj, kiedy, no kiedy właściwie ja myślę, że takim cudowną rzeczą w tej technologii, która się rozwija, mimo że na nią wszyscy narzekamy, że, że ta technologia nas zabija, ale to jest cudowne, że właściwie w tej chwili filmowiec niezależny właściwie ma takie same środki wyrazu jak filmowiec profesjonalny, filmowiec zależny, czyli filmowiec pracujący dla, dla dużych produkcji filmowych. To się niczym nie różni. To, że aparacik, którego używa filmowiec amator, jest mniejszy, wcale nie świadczy o tym, że jakość tego filmu będzie gorsza. Czyli szanse są w tej chwili równe. A teraz o tym, jak to się przekłada na to, co widzimy na festiwalu.
Czy ja myślę, że najważniejsze na takim festiwalu jest to, żeby e, autorzy filmów e, nie próbowali, i ja zawsze przed tym przestrzegam, nie próbowali udawać kina zawodowego, profesjonalnego, bo to się zawsze kończy nieszczęściem. Udawanie w kinie jest najgorszą rzeczą, jaka może być. Jeżeli ktoś udaje, to widownia to wyczuwa natychmiast i odrzuca ten, to dzieło sztuki, które pojawia się na ekranie. W związku z tym pierwsza rzecz to to bardzo cenię to, że tutaj jest bardzo dużo filmów, w których mam takie poczucie szczerości wypowiedzi, czyli tego, że twórca nawet jeżeli jeszcze nie do końca sobie radzi z środkami wyrazu filmowego, to po pierwsze wie, co chce powiedzieć, a po drugie mówi to tak z głębi duszy, szczerze i chce ze mną rozmawiać, a ja to bardzo, bardzo szanuję i bardzo lubię. I to jest pierwsza rzecz tej historii. A druga rzecz, mam też takie poczucie, ono oczywiście jest różne w różnych latach, tak patrzę właśnie przez tę perspektywę lat trzydziestu, ale że jednak raczej częściej niż rzadziej to kino niezależne, a jest to festiwal publicystyka, jest gdzieś bardzo blisko życia. To znaczy rzeczywiście tutaj w październiku, w tej końcówce, końcówce października oglądamy filmy, które odnoszą się do tego, co w ciągu ostatniego roku wydarzyło się istotnego w naszym życiu społecznym, politycznym, osobistym twórców. To są takie filmy gdzieś bardzo mocno nie odklejone, a przyklejone do rzeczywistości, do tego, co się wokół nas dzieje i myślę, że to jest bardzo duża wartość tego festiwalu, bo, bo o tym jest ten festiwal. E, czy jeszcze jest po trzecie? Po trzecie może jeszcze jest to, co wydarzyło się w tym roku, i tutaj wyprzedzę trochę, to znaczy, że kolejna rzecz, jaka działa, jaka działa się w ruchu niezależnym w, w Polsce, to było pewien upadek w ciągu ostatnich lat instytucji robiących takie filmy, czyli klubów filmowych, które gdzieś odeszły w pewien niebyt. Dlaczego? Nie wiem, tak, to tak się stało. I nagle w tym roku okazuje się, że pojawiają się grupy, kolektywy ludzi młodych, bardzo młodych, w wieku lat kilkunastu. Najczęściej jest taki przedział gdzieś gimnazj-, licealiści, studenci pierwszych lat, wcale nie szkół filmowych, którzy pod wodzą bardzo interesujących postaci, postaci instruktorów, zbierają się i wspólnie robią film, bo i ten trzeci punkt skończę taką myślą, że pomijając animację, która jest taką bardzo osobistą, jednoosobową najczęściej powiedzią, to kino jednak jest sztuką tworzoną przez zespół ludzi. I myślę, że wielką wartością tej edycji festiwalu jest to, że takie zespoły pojawiają się, część z tych starych zespołów się reanimuje i że być może te środowiska twórcze sprawią, że za rok będzie jeszcze ciekawiej niż było w tym roku.
Przewodniczącym jury jest Tomek Drozdowicz, właśnie reżyser, operator, zaprzyjaźniony z nami od wielu, wielu lat. On w jury siedział już bardzo, bardzo długo, no ale przewodniczącym się stał po śmierci Witka Kona, wieloletniego przewodniczącego jury. Mamy Andrzeja Przeździeckiego, szefa Federacji Filmów Niezależnych w Polsce, którym właśnie się stał po, po śmierci Witolda Kona. Jest z nami Piotra Ptacy, adiunkt w Wydziale Filmoznawstwa w Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. No i Dawid Nikiel, nowy, nowy juror, też chłopak z Kędzierzyna-Koźla.
Ale nakręcił taki film jak Ostatni Komers, ma też serial na, na bodajże H B O, ale rzeczywiście jest taką postacią, którą widzimy coraz częściej jakby w czołówce polskich filmowców i też zdobywał z Ostatnim Komersem nagrody, zresztą sama ten film widziałam, bardzo ciekawa postać i młody człowiek, to też jest fajne, bo jakby odświeżył troszkę to jury, ma na pewno inne spojrzenie, ale mamy nadzieję, że, że będzie do nas wracał. No ciągle czekamy, aż Paweł Maślona będzie miał czas, żeby zasiąść w naszym jury. On te związki z Kędzierzynem bardzo podkreśla i, i myślę, że chętnie wróci, jak tylko znajdzie czas i kiedyś do nas też zawita. Ale rzeczywiście jury mamy bardzo mądre, moim zdaniem. Oni wiedzą, co mówią. Oni często krytykują, ale też nie brakuje w tym wszystkim uwag warsztatowych. I, i te jawne obrady jury to jest jedna z cenniejszych części dla twórców naszego festiwalu.
Jeśli chodzi o poziom festiwalu, to mam nadzieję, choć też byłoby mi trudno udowodnić, że jesteśmy cały czas na takiej krzywej wznoszącej. To znaczy, że, że ten, ten postęp nie jest może jakiś taki strasznie ba- bardzo skokowy, natomiast, że to jest cały czas krzywa wznosząca. Natomiast oczywiście ta krzywa wznosząca jest taką sinusoidą, to znaczy, o ile ten trend jest rosnący, no to wiadomo, że są lata lepsze i gorsze. To może też wynikać z tego, że są lata, w których w świecie wokół nas dzieje się więcej lub mniej. I wtedy być może ta motywacja do robienia kina jest większa lub mniejsza. Natomiast ja, ja cały czas bardzo mocno wierzę w kino niezależne i w to, że jeśli tylko filmowcy nie zapominają o tym, że żeby być blisko tej rzeczywistości, która, w której żyją i nie próbują udawać czegoś, no to powstają najczęściej rzeczy bardzo, bardzo interesujące.